Pytanie brzmi, czy warto się rolować, a jeżeli warto, to kiedy i jak to robić? Tak, warto się rolować, natomiast bardzo ważne jest to, jak to zrobimy, dlatego że to będzie miało znaczenie w momencie, jeżeli będziemy oceniać efekty naszego rolowania. Ważne jest też, kiedy się rolować, czy robić to przed wysiłkiem fizycznym, czy robić to po wysiłku fizycznym. Aby to wszystko usystematyzować, powiedziałbym w ten sposób. Jeżeli się rolujemy przed wysiłkiem fizycznym, musimy zrobić 20-30 bardzo szybkich ruchów na daną partię mięśniową, tylko po to, aby pobudzić tkanki mięśniowe do naszego wysiłku fizycznego. Nie wolno rolować się długo i powoli, ponieważ to będzie obniżało napięcie naszego układu nerwowego, rozluźniało mięśnie, co wpłynie negatywnie na nasze zdolności podjęcia wysiłku fizycznego. Natomiast po wysiłku fizycznym rolujemy się powoli, bardzo dokładnie, z większym dociskiem, 2 do 3 minut na każdą grupę mięśniową i wtedy takie rolowanie spowoduje rozluźnienie układu nerwowego, rozluźnienie mięśni, przyspieszenie regeneracji, co będzie powodowało możliwość szybszego podjęcia kolejnego wysiłku fizycznego, lepszego wejścia w kolejny trening. Natomiast rolowanie jest nie tylko dla sportowców, nie tylko przed i po treningu. Rolowanie jest również dla ludzi, którzy siedzą w biurze, potrzebują troszeczkę rozluźnić mięśnie po długotrwałych, statycznych pozycjach. To również da im bardzo, bardzo dużo ulgi. Rolowanie jest dla ludzi, których łapią różnego rodzaju napięcia mięśniowe, skurcze mięśniowe, dla ludzi, którzy dużo chodzą, dużo stoją w pracy i potrzebują nogi również rozluźnić tak, aby następnego dnia móc normalnie i swobodnie funkcjonować w życiu codziennym. Rolowanie ma to do siebie, że nie wolno rolować wszystkiego, na co tylko mamy ochotę. Pamiętajcie proszę, że dużym błędem jest wjeżdżanie rollerem na punkty kostne, ponieważ to będzie bolesne, a nie będzie prowadziło do niczego pozytywnego. Rolujemy tylko i wyłącznie mięśnie. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wykonać w praktyce.